Osiemanko, my się chyba jeszcze nie znamy, więc pozwólcie, że się przedstawię. Nazywam się Ksan i jestem mistrzem areny. Właśnie God wybrał mnie do dzisiejszej walki z moją koleżanką Arys, więc zacznijmy od tego, że opowiem pewną historię. Idę sobie do baru na ulicy Unrealowej jedenaście, wchodzę, podchodzi kelnerka i mówi, co podać. Ja oczywiście nie wiedziałem, co tam mają w ofercie, więc powiedziałem, że chcę drinka w białym kolorze, a ta mi kurwa zaczyna w spodniach grzebać. No ja pierdolę, takich rzeczy to nawet w erze nie ma, nie? Haha, widzieliście, wreszcie po trzech tygodniach ciężkiej pracy nauczyłem się teleportować. No i pierwszy frak należy do mnie. Ach, jak to dobrze pooddychać nieświeżym powietrzem. Zaraz, przecież w kosmosie nie ma powietrza, a ja nie oddycham. No cóż, mam słabą pamięć, więc mogłem sobie co nieco zapomnieć. Ej, ty chuju, jeśli mnie słyszysz, to zacznij się modlić, bo już nadchodzę, już po tobie. Chciałabyś. Haha, jupi, zajebałam tego robota, hura. Wyrzutnia rakiet, fire. Ło kurwa, buty z Castoramy, se je wezmę. Eha, useless.